Cześć i dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Moczek. W dzisiejszej lekcji, kontynuując tematykę związaną z R H C S A, czyli egzaminem Red Hatowym, słów kilka oraz porównanie soft i hard links, do czego służą, jakie są ich główne cechy oraz przykłady. Czy możemy powiedzieć, że hard links oraz soft links to tak naprawdę są skróty znane z systemu Windows, powiedzmy, tak? No nie do końca, dlatego że soft links i hard links mają specjalne przeznaczenie, specjalne ograniczenia oraz wykorzystujemy je do różnych celów. Natomiast odniesienie do systemów Microsoftu jest tutaj oczywiście jak najbardziej poprawne, ze względu na to, że tam również coś takiego jest. Natomiast zajmijmy się przykładem z systemu Red Hat, czyli soft linki. Do czego są potrzebne? Skróty długich ścieżek, tak? Jeżeli mamy strukturę katalogów plików w długich ścieżkach, no to tutaj jak najbardziej. Przekierowanie konfiguracji, no to często się robi tak, żeby tworząc jeden plik, tak naprawdę robimy do niego skrót, ponieważ no właśnie ten soft link jest tak naprawdę skrótem. Wersjonowanie oprogramowania, tak, czyli mamy kilka wersji tego samego oprogramowania, czyli na przykład Java w różnych wersjach, w różnych katalogach, w różnych plikach konfiguracyjnych. Łączenie katalogów z różnych dysków, ujednolicenie ścieżek między systemami. Natomiast hard link to kopie plików bez zajmowania dodatkowego miejsca, ponieważ możemy tworzyć sobie drugi plik, który będzie sięgał do pliku oryginalnego, ale nie będzie generował dodatkowego miejsca, czyli tak naprawdę to nie jest kopia, tylko zlinkowanie nowej nazwy pliku do starego pliku. Bezpieczne aktualizacje plików, czyli hard linki wykorzystuje się do obecnej wersji pliku, a następnie aktualizuje się oryginał, tak, czyli ro-, robimy sobie na zasadzie trochę backupu kopii zapasowej danego pliku. Snapshoty i backupy tutaj w przypadku rsynca jest podobna sytuacja, tak, czyli mamy dwie, dwa pliki i jeden jest główny, drugi dodatkowy, który możemy sobie dowolnie zmieniać. Zachowanie danych mimo usunięcia oryginału to główna cecha hard link. Tak naprawdę to nie jest skrót, który po usunięciu oryginalnego pliku przestanie istnieć, to jest kopia oryginalnego pliku zapisana w tym samym inode, o czym za chwilę. Natomiast w momencie usunięcia oryginalnego pliku ta kopia nadal będzie pełnowartościowym plikiem. I teraz właściwości hard linku. Linkowanie tylko pomiędzy zwykłymi plikami, tak, czyli pliki te-, tekstowe, pliki konfiguracyjne. Brak linkowania między katalogami czy plikami specjalnymi, czyli plikami znakowymi, tak jak na przykład dev T T Y S zero, czyli port szeregowy, dev random, generowanie liczb pseudolosowych, pliki blokowe, czyli pliki dysków dev S D A czy socketów, tutaj var run docker sock. Linkowanie jedynie plików, które znajdują się w tym samym systemie plików, czyli na przykład mamy plik, który znajduje się w ścieżce var temp link, link jeden oraz mamy plik w ścieżce home user files. W tym momencie możemy zlinkować sobie te dwa pliki ze względu na to, że znajdują się w jednym katalogu, tak, czyli głównym katalogu, czyli katalogu root systemu plików. Nie zadziała pomiędzy taką ścieżką, tak, czyli boot test bad link i home user files, dlatego że tutaj pomimo tego, że jest główny katalog slash boot jest w oddzielnym, jakby oddzielnym dyskiem, czy oddzielną partycją w systemie plików, który służy tylko i wyłącznie do uruchomienia systemu pierwsze kroki. Natomiast no tutaj home user files jest już faktycznie w głównym katalogu root systemu plików. No i teraz właściwości softlinku. To, czego nie można było zrobić w hardlinku, można zrobić w softlinku, czyli można łączyć dwa pliki pomiędzy różnymi systemami plików, tak, czyli te ostatnie przykłady, gdzie w hardlinku nie jest to możliwe, natomiast w softlinku nie ma problemu, to jest tylko skrót, tak? Można łączyć w ten sposób katalogi, a także pliki specjalne, nie tylko pliki zwykłe, czyli dokładnie przeciwieństwo hardlinku. I softlink może zachowywać się jak katalog, czyli w momencie, gdy zlinkujemy sobie poprzez softlink dostęp do jakiegoś pliku, wystarczy ten softlink poprzedzić C D i po prostu jesteśmy w docelowej ścieżce tego pliku, czy też katalogu, w którym znajduje się plik. I teraz tutaj kilka przykładów z hardlinku, w jaki sposób w ogóle to zapisujemy. Mam tutaj oczywiście otwartą konsolę. Jest to jedna z dwóch maszyn, z których korzystam, natomiast jestem zalogowany na zwykłego użytkownika. Więc jestem w P W D, czyli Home R H C S A jeden. Jeżeli nie, no to tutaj mogę przejść sobie do tego użytkownika, czyli też katalogu domowego tego użytkownika. Oczywiście u Ciebie może być to inaczej. I teraz tworzę, tworzę plik, będzie to new file T X T i teraz przy pomocy echo dodam taki wpis hard link i tutaj przekieruję go oczywiście do tego pliku new file T X T. I teraz cat new file, no i tutaj jest wpis. Dalej, jeżeli chcemy sobie zobaczyć właściwości tego pliku, to możemy zrobić w ten sposób. No i tutaj nie ma żadnych parametrów. W pierwszym polu jest R W R R, czyli uprawnienia dla mnie, czyli dla użytkownika R H C S A, dla grupy oraz dla others. No i tutaj więcej ewentualnie datę możemy podejrzeć oraz użytkownika i grupę, która jest właścicielem. Natomiast jeżeli chcemy sobie zajrzeć głębiej, to musimy utworzyć właśnie hardlinka. Hardlinka tworzymy przez polecenie L N. Wskazujemy główny plik oraz plik hardlinkowy, czyli tak naprawdę kopię tego pliku pod inną nazwą. Może być to ta sama lokalizacja, może być inna. Ja wrzucę to do tempa, ponieważ temp się czyści automatycznie przy restarcie, też przy wyłączeniu maszyny. Teraz będzie new file Link dwa T X T, powiedzmy taka nazwa. I tutaj mamy. Następnie mogę ten plik sobie porównać z oryginałem, czyli ls minus il, czyli tutaj ls jest głównym poleceniem do listowania. Tutaj damy przełącznik minus i, czyli inode, a także l, aby pokazać właściwości tego pliku, więc dodam tutaj tak i temp new file. I teraz najistotniejsza rzecz jest tutaj. Tutaj i tutaj jest to wartość inode'u, czyli miejsca w systemie plików, który przechowuje informacje o pliku, takie jak U I D, G I D, typ pliku, dostępy, znaczniki czasowe, czyli kiedy ten plik został utworzony, zmieniony, ostatni dostęp, liczba linków do niego, które mamy, wskaźnik do bloków danych na dyskach, ale tutaj jakby on nie przechowuje jego nazwy, więc mamy informację o tym, że zarówno plik oryginalny, jak, czyli new file T X T, jak i ten, ta kopia w tempie mają dokładnie ten sam inode, co nie będzie takie oczywiste w przypadku softlinku. Natomiast widzimy, że jest to dokładna kopia pliku, tyle tylko, że w innej lokalizacji i z inną nazwą, natomiast prowadzi dokładnie do tego samego miejsca w strukturze systemu plików. Więc mamy informację, że te pliki są tak naprawdę identyczne zawartościowo, tak? Natomiast znajdują się w innych miejscach w systemie plików i mają inne nazwy, co jest wygodne, jeżeli chcemy sobie właśnie zrobić kopię. Co możemy dalej zrobić? Możemy usunąć plik new file z force'em. Dalej możemy sobie wylistować tutaj informację o pliku file hardlink to. No i tutaj mamy informację, że jest on w tempie, tak jak do tej pory. Tutaj właściciel się nie zmienił, godzina się nie zmieniła, jest wszystko dokładnie tak samo. No i tutaj w momencie, gdy chcemy sobie sprawdzić zawartość przez polecenie cat, czy tam odpalenie na przykład Vima czy, czy Nano, widać, że ten plik istnieje i jego zawartość nie została naruszona, więc tutaj w taki sposób możemy sobie generować kopię tych plików. Oczywiście można to zrobić przez na przykład C P, o czym mówiłem w poprzedniej lekcji, natomiast hardlinki dają nam tyle, że nie zajmują miejsca, czyli jeżeli mamy tutaj te dwa pliki w tym samym miejscu w systemie plików, one nie dublują swojej wielkości. Powiedzmy, że mamy, nie wiem, obraz systemu, tak, dziesięć giga i chcemy zrobić coś z tym plikiem, ale nie chcemy go kopiować. Chcemy coś w nim zmienić, tak? Natomiast nie chcemy go kopiować, więc co robimy? Robimy hardlinka w innym miejscu w systemie plików, oczywiście nie w tempie, bo tutaj ten plik zostanie skasowany. Natomiast możemy go przerzucić sobie w inne miejsce, ale on nie spowoduje, że na dysku nagle nam zabraknie kolejnych dziesięciu gigabajtów miejsca, tak? Czyli ten, ta kopia nie zabierze nam te, tego miejsca. Ta kopia będzie odnosiła się do oryginału w innej lokalizacji, w innym, z inną nazwą, natomiast nie zajmie nam miejsca. Więc mamy tutaj hardlinki. To przejdźmy do softlinków.
To samo tutaj jestem oczywiście w, w miejscu, w którym powinienem być, więc mogę pominąć dokładnie to. Tak, natomiast jeżeli jesteś w innym miejscu systemu plików, no to tutaj przerzucamy miejsce przez C D do tego, aby znaleźć się dokładnie tam, gdzie powinniśmy być, czyli w katalogu domowym R H C S A jeden. I teraz zrobię dokładnie to samo. Touch tylko powiedzmy new file link dwa na przykład, tak. I tutaj zrobimy echo soft link, soft link i tutaj przerzucę to do new file myślnik link dwa T X T. Dobra. I tutaj oczywiście mam soft link. Dalej tworzymy teraz softlinka, natomiast będzie to już polecenie ln minus s i tutaj wskażę, mogę w ten sposób wskazać również new file i tutaj standardowo do tempa, natomiast będzie to new file, file i symbolic link T X T. No dobra, mamy, możemy dokładnie tak samo sobie tutaj sprawdzić te pliki jak poprzednio. No i tutaj mamy taki podświetlony fragment w drugiej linii, natomiast on prowadzi do, bezpośrednio do home R H C S A jeden new file link, tak? Czyli on już tutaj zmienił swoją strukturę i co ważne, tutaj na pierwszym miejscu mamy zmianę również uprawnień ze względu na to, że jest na pierwszym miejscu L, czyli jest to soft link, natomiast tutaj soft link ma tak naprawdę pełne uprawnienia, czyli każdy, kto chce wejść sobie do softlinka, ma do niego uprawnienia. Natomiast sprawdzę jeszcze, czy tutaj zadziała poprzednie polecenie. Oczywiście, że zadziała, natomiast jak widzisz, struktura, w której te dwa pliki się znajdują, jest zupełnie inna. Tutaj mamy inode'a dla oryginału i tutaj mamy inode'a dla linku. I to nam pokazuje, że oczywiście poza, poza takim prostym sprawdzeniem pokazuje nam to na poziomie systemu plików, że te dwa pliki nie są ze sobą powiązane w żaden inny sposób, czyli nie są kopią z siebie, tyle tylko, że jeden, czyli ten wskazuje na oryginał, tak? Jest to soft link. No i teraz w momencie, gdy usunę oryginał, czyli z katalogu home R H C S A jeden, tutaj bez problemów wylistuję T M P I symbolic link. No i tutaj, co prawda symbolic link jako powiedzmy ikonka tak na pulpicie w analogii do systemu Windows, czy nawet do systemu G U I, ale Linux, systemów Linuxowych, nadal będzie miała. No tyle tylko, że to istnienie nie daje możliwości odpalania w żaden sposób tego linku. Dlaczego? Ano dlatego, że nie ma oryginału, a link prowadzi tyle tylko i wyłącznie do oryginału, nie jest bytem, który cokolwiek w sobie przechowuje. No i mamy tutaj informację, że link co prawda istnieje, cat próbował go pokazać, czyli zawartość soft link z oryginalnego pliku, natomiast nie ma oryginalnego pliku i dlatego tutaj wszystko świeci nam się na czerwono, zamiast tak jak poprzednio świeci nam się na niebiesko, turkusowo, tak? Więc takie mamy różnice pomiędzy tymi dwoma bytami w systemach Linuxowych, tak? Czyli soft link dotyczy głównie skrótu, natomiast hard link jest tak naprawdę kopią oryginalnego pliku, który po utracie swojego rodzica nadal będzie istniał w systemie plików, ponieważ jest w tym samym miejscu w strukturze plików. Także w tej lekcji to tyle. Mam nadzieję, że będzie ona przydatna. Dziękuję za jej obejrzenie i zapraszam na kolejną.
Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału, a jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.